Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Fajne.
Takim oto pozdrowieniem rozpoczynamy dzisiejsze świętowanie na tej Eucharystii, aby podziękować Panu Bogu za naszą kochaną Ojczyznę i za wszystko co, to, co jej towarzyszy w codzienności. I można byłoby przypomnieć przede wszystkim to, po co dzisiaj się tutaj gromadzimy. Naród polski wielokrotnie w ciągu swoich dziejów doświadczył opieki Matki Bożej Królowej Polski. Zwłaszcza po cudownej obronie Jasnej Góry przed Szwedami, król Jan Kazimierz pierwszego kwietnia tysiąc sześćset pięćdziesiątego szóstego roku uroczystym aktem oddał nasz kraj pod opiekę Matki Bożej. I po odrodzeniu Polski papież Pius jedenasty ustanowił w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku specjalne święto Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski i pozwolił obchodzić w pamiątkę dniu uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Papież Jan dwudziesty trzeci ogłosił Najświętszą Maryję Pannę główną patronką Polski obok świętych biskupów i męczenników Wojciecha i Stanisława. I do tego Najświętsza Maria Panna, Matka Boża Królowa Polski, obrała sobie także tytuł Hetmanki Żołnierza Polskiego i jest patronką Ordynariatu Wojska Polskiego. I tu można byłoby zakończyć naszą refleksję, nasze kazanie, jeszcze witając i dziękując za obecność pana pułkownika Jarosława Mosura, który reprezentuje cały nasz tutaj garnizon Wojska Polskiego i wszystkich służb mundurowych na czele ze sztandarem i kompanią honorową Wojska Polskiego z Batalionu Ochrony Bazy. Należałoby dziękować za obecność tutaj sztandarów przybyłych na tę uroczystość, za Obecność tych, którzy mieszkają w Słupsku i na terenie całej gminy, którzy zechcieli dzisiaj z pobożności przyjść i pomodlić się za naszą ojczyznę. I oczywiście może na końcu, ale czasem tak by wypadało podziękować za obecność tym, którzy są wybrańcami narodu polskiego, czyli ci, którzy stoją na czele naszych władz samorządowych, państwowych, reprezentujących różnego rodzaju godności, bowiem ci, którzy mają być pierwszymi, lepiej niech będą ostatnimi, aby Pan Bóg okazał im także miłosierdzie na sądzie ostatecznym. I tu można było, bracia i siostry, to wszystko zakończyć. I wszyscy w sercu wiemy, po co to nasze spotkanie. Ale jednak jako ludzie wierzący, praktykujący, kiedy kłaniamy się przed Panem Bogiem i dziękujemy za Najświętszą Maryję Panienkę, za Królową Polski, to musimy nie tylko podziękować, ale ciągle sobie uświadamiać, jak wielki przywilej spotkał nasz naród polski. I powróćmy do tego testamentu spod krzyża, kiedy Jezus na krzyżu umierał i kiedy pod tym krzyżem stała Matka Jego, święte kobiety i Jan Apostoł. Co powiedział Jezus do nich, którzy wytrwali do końca przy krzyżu? Do Jana: to matka Twoja. Więc w ten sposób Jezus przekazał nam Maryję jako naszą matkę. To bardzo dużo, bo my ją czcimy dzisiaj jako królową, ale także jako ludzie wierzący możemy ją nazywać naszą matką, a matka kocha swoje dzieci i dba o każdego z nas i za każdego z nas jest w stanie poświęcić się, byśmy trafili do Królestwa Niebieskiego. Jezus w tym testamencie z krzyża obdarował nas najdroższą mu na ziemi osobą, Maryję. A więc mamy to zapewnienie jako naród polski, że gdy Maryja nam królować będzie, to przeznaczeniem każdego wierzącego Polaka i tego, który będzie się modlił za niewierzących, jest przeznaczeniem jest Królestwo Niebieskie. Nie zaszczyty te ziemskie, ale Królestwo Niebieskie. Stała się matką wszystkich wierzących w Niego. Obdarowany czułością serca matki zapragnął, aby doświadczyły tego jego dzieci. Przecież Jezus został poczęty w łonie Najświętszej Maryi Panny. Od pierwszej sekundy swojego zaistnienia usłyszał bicie jej serca, czuł wszystkie jej Czułości, miłości, tulony do swojego serca. I jakże to stoi w sprzeczności ze współczesnym światem, który nie wierząc w nic chce nas uczyć, że człowiekiem stajesz się wtedy, kiedy opuszczasz ciało kobiety, nawet nie człowiekiem, a noworodkiem, a kiedy tym człowiekiem, to nie wiadomo, a Jezus dzisiaj poprzez wybór Najświętszej Maryi Panienki uczy nas, że człowiekiem stajesz się od pierwszej sekundy. Bo kim byłby Jezus w łonie Maryi, jak nie człowiekiem? Święty Augustyn przypomniał nam, że Ojciec dał Syna swego przez Maryję dla naszego zbawienia. Można trafiać bezpośrednio do serca Jezusa Chrystusa, ale możesz to czynić też pewną drogą przez Maryję. I Maryja jest królową serc, królową miłości. Dlatego Maryję nie przyjmuje się jako królową Polski, jak każdego innego króla czy królową ustanowioną na tym świecie. Ale Maryję przede wszystkim przyjmuje się sercem. Jak przyjmie się sercem, to naturalnym odruchem jest to, że jest ona królową naszej ukochanej ojczyzny. Czy jest Twoją królową? To jest ten aspekt, bracia i siostry, dzisiejszego świętowania, że my jako Polacy ciągle mamy prawo mieć podniesioną wysoko głowę. Że przecież Maryja jest z nami, ona nas kocha. Może zastanówcie się, czemu ci twardziele, za których uchodzą wszystkie służby mundurowe, a szczególnie żołnierze Wojska Polskiego, obrali sobie Maryję za patronkę, hetmankę żołnierza polskiego. Bo przecież gdybyśmy spojrzeli tylko na naszą historię, to tam żołnierz Wojska Polskiego i wszystkie formacje mundurowe, które go wspierały, zwyciężały, gdy szły te formacje pod sztandarem Najświętszej Maryi Panienki. Jak ten sztandar gdzieś zatracili, były tylko porażki. I w tą dzisiejszą uroczystość pięknie wpisuje się z trzeciego maja z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku uchwała rządowa, ustawa rządowa, Konstytucja trzeciego maja, która, przypominam, bo to wszyscy dokładnie wiemy, była pier-, drugą w Europie, pierwszą w Europie, drugą na świecie, kiedy Polacy przynajmniej chcieli, był ten zryw, żeby zrobić coś ważnego, żeby coś niepowtarzalnego, żeby ta nasza ojczyzna była silna, mocna, rozwijająca się. I próbowano przynajmniej wprowadzić Zniesienie imperium veto, trójpodział władzy, uznanie chłopów za część narodu, ograniczenie roli Senatu, zniesienie wolnej lekcji, wprowadzenie dziedziczności tronu, ograniczenie odrębności korony Wielkiego Księstwa Królewskiego i w preambule nawet użyto formuły oddania się Bogu jedynemu. Gdyby, bracia i siostry, w tej naszej targanej różną historią ojczyźnie te dwie rzeczy, sacrum i profanum, pięknie połączyć, bylibyśmy najwięksi na świecie. Ale my, bracia i siostry, jedną z wad, którą posiadamy, niestety, to jest wiara w bajki. Z bajkami jest tak, że w bajki wierzą dzieci, tak? Jedną z takich bajek jest na przykład bajka o Kopciuszku. I pięknie się ją słucha, ten Kopciuszek taki ubogi, taki słaby, a potem taka piękna królewna, dzieci przeżywają, lubią tą bajkę, a dorośli pod nosem się uśmiechają, mówiąc, to są tylko bajki. A może zamiast się uśmiechać w naszej, tej naszej ojczyźnie, może warto byłoby sobie uświadomić, że my jako dorośli niestety wierzymy w bajki. Wierzymy, i to dobrze, proszę bardzo, żeby zrozumieć, w bajkę o wielkiej ojczyźnie Polski. Wierzymy w bajkę o to, że jesteśmy najważniejsi, że jesteśmy najinteligentniejsi, że jak coś wymyślimy, to jest to najlepsze na świecie. I się ciągle tymi bajkami karmimy. A największą bajkę, którą niestety nasza ojczyzna, której cechuje najbardziej, to to, że poradzimy sobie bez Pana Boga. Bo przecież gdy została ustanowiona Konstytucja trzeciego maja, to potem zaraz następne dwa rozbiory Polski. Tam, gdzie nie było Boga w naszej ojczyźnie, gdzie zapomnieliśmy o ślubach złożonych Najświętszej Maryi Pannie, gdzie prosiliśmy o jej królowanie w naszej ojczyźnie, to były rozbiory Polski, to były niewole, to przecież nasza ojczyzna zniknęła z mapy Europy. A potem pomimo sukcesu w cudzie nad Wisłą znowuż zniewolenie i druga wojna światowa i komunizm, i my ciągle musieliśmy powstawać z kolan. Ale to się, bracia i siostry, działo wtedy, kiedy ojczyzna zapominała o Bogu. Zapomniała o Matce Bożej, która jest królową tego świata, ale jest też królową nieba.
To przecież w pierwszym czytaniu słyszeliśmy, jak szatan chciałby ją zniszczyć, a ona mu zdeptała głowę. A szatan okrutnie boi się Matki Bożej, że przez jej serce docieramy do serca Jezusa Chrystusa, że wiara w nią i prośba o jej protekcję sprawia, że nasz naród mimo trudnej historii, mimo, mimo tych bajek, które czasem wielu wierzy, myśląc, że jak zostawi Pana Boga na boku, to my będziemy wielcy, nadal trwamy i szukamy naszej wolności, doskonałości, żebyśmy w tej ojczyźnie czuli się wszyscy dobrze. Więc nie pozwólmy sobie, jako naród polski, żeby ktoś nam wrzucił w nasze serca Polskę bez Boga, bez Matki Bożej. Choćby nas przekonywano, że to wszystko jest niepotrzebne, że przecież pieniądze płyną z całej Europy i z całego świata, żebyśmy byli wielcy, potężni, że nikogo się nie musimy bać, ani tych ze wschodu, z zachodu, z północy, południa, bo my sobie poradzimy. Znowuż będą rozbiory, znowuż będzie niewola, ale czy tak musi być? I może kończąc tą krótką refleksję na tej patriotycznej, pobożnej Eucharystii, powróćmy do tekstu jasnogórskich ślubów narodu polskiego, żebyśmy dokładnie przypomnieli sobie przynajmniej fragmenty tego, o co naród polski prosił Boga za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny. Bowiem za chwilę wyjdziemy z tego kościoła, będą dalsze uroczystości, tam już o Panu Bogu nikt nie wspomni, bo to będzie ta bajka, ta narracja, że my jesteśmy wielcy bez Boga. To my, jako ludzie wierzący, pamiętajmy, że bez Boga nie ma wolności dla naszej ojczyzny, nie ma pięknego rozwoju, nie ma otwarcia na imigrantów, na cały ten świat zewnętrzny, jeżeli dziś Pana Boga zostawimy. Wielka Boga, człowieka Matko, Bogu Rodzico Dziewico, Bogiem wsławiena Maryjo, Królowo świata i Królowo Polski. Odnawiamy dziś śluby przodków naszych i Ciebie za patronkę naszą i Królową Narodu Polskiego uznajemy. Przyrzekamy uczynić wszystko, co leży w naszej mocy, aby Polska była rzeczywistym królestwem Twoim. Matko łaski Bożej, przyrzekamy Ci strzec w każdej duszy polskiej dar łaski jako źródło Bożego życia. Święta Boża Rodzicielko i Matko Dobrej Rady, przyrzekamy Ci z oczyma utkwionymi w żłóbek betlejemski, że odtąd wszyscy staniemy na straży budzącego się życia, każdego życia od poczęcia. Matko Chrystusowa i Domie Boży, przyrzekamy Ci stać na straży nierozerwalności Małżeństwa, bronić godności kobiety, czuwać na progu ogniska domowego, aby przy nim życie Polaków było bezpieczne. Zwierciadło sprawiedliwości, wsłuchując się w odwieczne tęsknotę narodu, przyrzekamy Ci kroczyć za słońcem sprawiedliwości, Chrystusem Bogiem naszym. Zwycięska Pani Jasnogórska, przyrzekamy stoczyć pod Twoim sztandarem najświętszy, najcięższy bój z naszymi wadami narodowymi. Królowo Polski, ponawiamy ślub ojców naszych i przyrzekamy, że z wielką usilnością modlić i szerzyć będziemy w naszych sercach i w naszej polskiej ziemi cześć Twoją nabożeństwu do Ciebie. Chcemy pamiętać o tym, że Ty jesteś matką naszej drogi, prawdy i życia, że w Twoim obliczu macierzyńskiej najpewniej, w Twoim obliczu macierzyńskim najpewniej rozpoznamy Syna Twego, ku któremu nas wiedziesz niezawodną dłonią. Niech ta dzisiejsza Eucharystia będzie wielkim wołaniem, by Pan Bóg wybaczył nam wszystkie grzechy, ale przede wszystkim, żeby nam pobłogosławił, żeby radość serca, codzienny uśmiech i życzliwość wzajemna była dewizą naszej ukochanej ojczyzny, rozkochanej w Panu Bogu i w Matce Bożej, Królowej naszej ukochanej Ojczyzny.